Bitcoin wzrasta do stu dwunastu tysięcy dolarów i tym samym robi nowe A T H. I co tutaj się wydarzyło? Wczorajszy dzień, tak jak mówiłem, będzie dużo manipulacji, bo jesteśmy przy linii trendu. E, niestety już te linie trendu usunąłem, ale mogę Wam pokazać, e, że to wyglądało w ten sposób i na mniejszym interwale to wyglądało dużo e, ciekawiej, bo mieliśmy właśnie pójście po płynność z tego szczytu. Niestety nie udało mi się tego wykorzystać, chociaż chciałem odpalić taką pozycję, znaczy chciałem, no podawałem na grupie tą pozycję, e, tylko w nią e, nie wszedłem, e, bo e, stop loss gdzieś był w tym, nie, stop loss był powyżej tego e, miejsca i celowałem właśnie w ten dołek, który jest tutaj. Może to jakoś inaczej wyglądało, gdzieś pięćset dwadzieścia, tak, i sto siedemdziesiąt. Chciałem odpalić takiego shorta, ale finalnie w tego shorta nie e, wszedłem, bo tak jak mówiłem, no tutaj wyglądało to już dużo mocniej, bo mieliśmy po prostu mm, przed otwarciem rynku zgarnięcie płynności e, z dołu, ale byliśmy w trendzie wzrostowym, no i nie chciałem tego jakoś tam mocno e, tryhardować i wchodzić w tą pozycję, skoro no jesteśmy w bardzo mocnym trendzie wzrostowym, możemy po prostu pójść po wyższy szczyt, skoro cały czas robimy wyższe dołki i wyższe szczyty, dlatego e, odpuściłem tą pozycję, ale widzicie, jakby tutaj fajnie siadła, bo dosłownie w pięć minut by był e, zysk. Wczoraj nie rozegrałem żadnej pozycji, e, nie podłączałem się pod żadne longi, nic nie wchodziłem. E, chciałem odpalić tą pozycję z tego miejsca, ale też e, nie, w nią nie wszedłem, gdzie to było, w którym to było miejscu. E, bodajże z tego miejsca chciałem spróbować wejść w takiego mniej więcej longa. Załóżmy po tą płynność ze stu dziesięciu tysięcy dolarów, gdzieś tu sto dziesięć, no po te płynności stąd, ale i też nie podałem na grupie, też stwierdziłem, że nie ma sensu mm, niepotrzebnie wchodzić w pozycję, więc tych też pozycji nie odpaliłem, więc żadną pozycję wczoraj nie rozegraliśmy, więc dzisiaj pewnie się pojawi. I z racji tego, że zgarniamy płynności z tych szczytów, no i zgarniamy płynność z A T H, tak jak widzicie w tym miejscu, tej płynności pewnie jest tutaj jeszcze troszeczkę więcej, ale to nie o to tu chodzi. Mamy zgarnięcie płynności z tych płynności, to jest mój, był mój główny target, który celowałem już od prawie, no kilku, może nie kilku tygodni, ale od, no załóżmy, no można powiedzieć, że od kilku tygodni targetowałem ten, ten target i no wchodziłem w te longi, cały czas celowałem i finalnie nie udało mi się go złapać. Tutaj sądziłem w tym miejscu, że mm, zrobimy coś takiego, czyli pójdziemy tutaj i zawrócimy, tak jak zrobiliśmy to dosłownie gdzieś tam wcześniej e, przy tym, jak robiliśmy nowe A T H, i sądziłem, że to po, pomanipulują jeszcze troszeczkę, zejdą po tą płynność tutaj i dopiero wtedy pójdą do góry, a tutaj zeszli po prostu do, e, znowu do tego trójkąta i poszli do góry. Tak mówię, ostrzegałem Was, że będzie manipulacja i ta manipulacja się pojawiła. Wiedziałem, że to się wydarzy, że po zgarnięciu płynności możemy spaść, ale no myślałem, że jeszcze raz pójdziemy do góry. No za dużo może po prostu ostatnio mm, nie chcę wchodzić niepotrzebnie w pozycję, bo naprawdę ostatnio ciężko jest na grupie i też u mnie w sensie Jak rozgrywam pozycję, jesteśmy na break-even aktualnie, więc staram się dobierać jak najbardziej prawdopodobne trady, ale te, które bym normalnie otworzył, gdy, gdyby był normalny rynek, no to by właśnie tutaj siadły. Miejmy nadzieję, że dzisiaj też będzie wygrana, ale dobra, przejdźmy do Bitcoina. No, zgarnia płynność właśnie z tego A T H. Ten szczyt jest na tysiąc dwanaście, sto dwanaście tysięcy zero dwadzieścia pięć dolara i mamy też duży imbalans przy tej świecz-, świeczce wzrostowej. Widzicie w tym miejscu, jeśli utworzył nam się jednodniowy niepotwierdzony gap i bardzo bym chciał zobaczyć właśnie potwierdzenie tego gapa, czyli jakbyśmy zeszli załóżmy gdzieś do tego miejsca, to w tym miejscu też będzie ten gap i ten gap będzie bardzo ważnym gapem, bo będzie nas cały czas informować, czy cały czas idziemy po wyższe szczyty, tak? Bo jeżeli utworzy nam się ten gap i go stracimy, no to bardzo możliwe, że po prostu pójdziemy w dół, więc będę miał na uwadze tego gapa, wy też powinniście mieć i za szesnaście godzin ta świeczka jednodniowa się zamyka i miejcie na uwadze, gdzie on się tutaj zamknie, w którym miejscu, tak? A na czterogodzinnym interwale już mamy potwierdzonego gapa, który jest na tym właśnie, na tej świeczce został utworzony. Potem po tej manipulacji mieliśmy gigantyczną świeczkę wzrostową. Widziałem, co się dzieje, ale nie chciałem się dołączać, no bo sądziłem, że jeszcze raz, jeszcze raz tutaj zamanipulują, no ale widzicie, że wtedy, kiedy nie chcę odpalać pozycji, pozycji, to Bitcoin robi to, co powinien. Dlatego mm, też będę czekał na longi z tego czterogodzinnego gapa, który jest w tym miejscu, żeby się podłączyć po jakieś wyższe szczyty, bo według mnie to nie jest e, prawdziwa A T H, to jest tylko taki, można powiedzieć, że fake out, że niby tutaj jest bear trap i pójdziemy po prostu dużo, dużo wyżej. No tutaj jest dużo jeszcze więcej płynności, więc Bitcoin może tutaj po prostu pójść do dołu i pójść do góry. No tak po prostu się rusza Bitcoin, mamy wyższy szczyt, niższy, wyższy dołek, wyższy, niższy szczyt, e, wyższy dołek, wyższy szczyt, wyższy dołek, no i pewnie wyższy mm, szczyt. Dlatego nie będę shortować tego, nie chcę tego shortować, no skoro jesteśmy, mamy taką mocną świeczkę jednodniową, tygodniówki mówią nam o tym, że idziemy do góry, no to nie chcę tego shortować ze względu na to, że zgarnęliśmy płynność ze szczytu, a trend jest na maksa wzrostowy, tak, jest na maksa umocniony i chcemy po prostu iść tutaj po wyższe targety, nawet po załóżmy te sto dwadzieścia tysięcy dolarów i tutaj dopiero będę myślał o jakimś shorcie, albo jak nam się tutaj ten trend będzie odwracać, to wtedy będę dołączyć się do shorta. Nie chcę przewidywać, że o teraz Bitcoin zacznie spadać, bo wziął A T H. No chcę się dołączyć do tego trendu, tak? Grajmy z trendem, a nie przeciwko niemu, więc jak będziemy widzieć tutaj na przykład jakąś gigantyczną świeczkę spadkową, która zamyka się na przykład poniżej jednodniowego gapa, czyli w tym miejscu, to wtedy dopiero będę szukał jakiejkolwiek shorty. Widzicie tutaj, że w tym miejscu flipnęliśmy tego gapa, mamy tutaj market structure shift na, na jednodniówce i respektujemy spa-, gapa spadkowego jednodniowego i tutaj można było wejść w jakiegoś tam e, shorta.
Mm, więc tak to będę rozgrywał, jeżeli mam patrzeć na shorty. Nie, nie wchodzę w żadne shorty, będę się po prostu mm, tutaj będę wchodzić w jakieś longi z tego, z tego czterogodzinnego wzrostowego gapa. No ta świeczka czterogodzinna, no nie powinno nam pójść, nie powinien nam Bitcoin zawrócić poniżej tej świeczki, czyli poniżej stu ośmiu tysięcy dolarów i no stu dziewięciu tysięcy dolarów poniżej tej świeczki czterogodzinnej, też jednodniowej. No bo jeżeli zamkniemy się albo pójdziemy poniżej tej świeczki, no to będzie to oznaczało, że to jest po prostu wielki jeden fake out, tak? Czyli jak zrobimy coś takiego i zamkniemy tą świeczkę jednodniową, no to będzie świeczka engulfująca, bo większa od poprzedniej i pewnie pójdziemy po niższe poziomy, po linię po linię trapline czy coś takiego, potem płynność i następny target to będzie sto sześć tysięcy dolarów. Dlatego tego nie chcę zobaczyć i prawdopodobnie to się nie wydarzy. No, są minimalne szanse na to, bądźmy realistami, więc Bitcoin bardzo prawdopodobne, że pójdzie po prostu do tego czterogodzinnego wzrostowego gapa, e, zrobi tutaj jakieś e, po prostu zejście, żeby utworzyć knota, no i dniówka pewnie się zamknie i tak e, wzrostowo. E, czy dzisiaj są jakieś wydarzenia? A, bo dlatego, czekajcie, bo co, czemu się to nie odpala? Okej. Okay. Bo wczoraj było chyba F O M C, tak? O dwudziestej, czy to było, miało miejsce o dwudziestej? O osiemnastej, o dwudziestej pierwszej, dwudziesta, no nie, no to, to nawet to F O M C to nie miało wpływu na to, bo nie było tego wolumenu, no bo tutaj się nic nie wydarzyło, co nie? No i tak do końca tego dnia też nie ma mm, żadnych wydarzeń, więc tutaj Bitcoin będzie po prostu pewnie robił swoje rzeczy bez jakichś większych manipulacji. Więc ja osobiście będę czekał na zejście poniżej tego. To już mogę pousunąć, to już mogę pousunąć, to mogę pousunąć, to mogę usunąć. To sobie zostawię, bo tutaj jest A T H, tutaj widzimy knota nad A T H, no i czekam na zejście Bitcoina dzisiaj po tą płynność, na przykład, bo tutaj nam się tworzy ten trójkąt taki kolejny i możliwe, że tutaj pojawi się nam manipulacja właśnie przy tych y, trójkątach już, jak to tam, nie wiem, mniej więcej w ten sposób może jakiś taki trójkąt, no czyli możliwe, że zejdziemy po prostu do tego czterogodzinnego gapa i stąd będę szukał longi. E, miejmy nadzieję, że to się wydarzy na mm, Ameryce, bo Ameryka lubi mieć duży wolumen i wtedy będę się podłączał do longa i będę celował w to A T H albo nawet wyższe targety, no bo dla mnie to nie jest jeszcze koniec tego ruchu wzrostowego. Widzimy tutaj czwórkę bardzo mocną, więc ludzie na pewno będą się podłączać. Jeżeli Bitcoin będzie spadać, to na pewno będą skupować to, co będzie skutkowało tym, że Bitcoin będzie szedł do góry. Więc tyle, co chciałem Wam przekazać. Dzięki za oglądanie. Widzimy się jutro. Cześć.